Tak idę i sobie myślę, że Alfred od Hondy, <laughs> tak pamiętamy, że Alfred pisał, że nie rozumie, że jeżeli mamy taką fajną miejscówkę w Promajnie u Branki, dlaczego jeździmy gdzieś indziej, a nie jedziemy po prostu do niej. A to właśnie dlatego, że uwielbiamy doświadczać nowych rzeczy, takich pięknych, cudnych widoków. Wiadomo, że tam jest cudownie w Promajnie, no ale też chcemy zobaczyć inne ciekawe miejsca. Więc wyszukujemy coś, a że wczoraj mi się tak trafiło tutaj z tym, bo nie przyjechalibyśmy tutaj, absolutnie. Nie mieliśmy zamiaru spać na kempingu. Nie, że gorzej czy coś takiego, nie o to chodzi, tylko po prostu no nie planowaliśmy zupełnie, nie szukałam domku na kempingu, yy, tylko po prostu apartamentu. Ale że mi wczoraj wyświetliło, że jest taki tani, taka okazja za osiem euro, a potem się okazało, że pięć euro. Więc wylądowaliśmy tutaj ostatecznie i absolutnie nie żałujemy, bo jest super, naprawdę. Czy ten widok nie jest piękny? Wychodzicie z kempingu i macie przepiękny widok. Cudnie jest. Można popodziwiać i się zakochać w tej ciszy.
O, proszę. Córka rybaka. Czeka na swojego księcia. Córko rybaka!
Piotrek się śmieje, że dziką Chorwacją. Może nie taką dziką, ale...
Hello.
Halo?
Hello.
Jakiś pan rybak był? Może nas motorówką przewiezie? <laughs> Nie, nie mówię, bo mamy takie szczęście, że zaraz faktycznie ktoś nas zaprosi. Skakujcie. <laughs> O, tutaj jak chillują po lewej.
No.
Fajnie.
Mamy szczęście, że ludzie odpoczywają.
W leżaczkach. Ale teraz popatrzcie, jak jest świetnie, bo jest pusto praktycznie. No właśnie mówiłam, że ta pani nas zaczepiła.
Ale zobacz, ile woda opadła.
Mhm. Tak.
Wow.
Susza. Idziemy, tak patrzymy, mamy ponad godzinę, więc pójdziemy sobie pół godziny w jedną stronę mniej więcej, będziemy patrzeć na zegarek i wrócimy, zobaczymy, gdzie dojdziemy.
No jedyny mankament na razie, który tu zauważyłem, to na razie nie ma gdzie z dziećmi tu popływać. No zaraz zobaczymy, jak tutaj na ten cypelek dojdziemy.
Tak.
Ale na razie tutaj nie jest tak rozkosznie.
Mhm. Ale dobrze, że klapki wzięłam.
A widzisz?
No, no chciałam tamte buty założyć, ale to tak nie fajnie by było.
Za gorąco by to było.
Też. Mamy stroje, jakby co. Byśmy chcieli popływać.
Ponoć woda ma trzydzieści dwa stopnie. Sprawdzimy, jak będzie gdzieś w miarę czysto.
No tu widać, że zaczyna się.
Bo tutaj widać, że jest taki muł. No, tu może coś będzie. Ale myślałam, a tu też coś jest. Można zjeść. Pewnie w sezonie knajpka działa. O, widzisz, no nie ma jak.
Widzisz, tu jest ten całe dno tym wyłożone.
Mhm. Muszelkę masz? Małże?
Małże. Muszla z małża.
Mhm. Ale nieprzyjemne jest to dno. To znaczy tak wejść i przepłynąć się, to jeszcze tam może.
Patrz, zrobiłem łódeczkę.
<laughs>
Płynie.
Tak patrzymy, że muszelek jest bardzo dużo. Naprawdę. Można coś znaleźć. Ale woda jest brudna. Taki osad na powierzchni pływa, ale to może być właśnie przez tutaj, że cumują. Nie wiem, idziemy dalej zobaczyć. Na razie tak nie sprzyja pływaniu. O, tu jakby mniej już było. No, brudno jest.
Dlatego basen zbudowali.
Mhm.
No to sobie tak
Ale to w sumie mały basen na taki duży kemping. To...
łódeczkę wziąć i popływać po prostu trzeba.
Nawet tutaj pudełko po papierosach pływa. Także nie jest za czysto. Trzeba się schylać.
O!
Uważaj.
Trzeba się, a ty od razu mnie nagrywasz. <laughs> Jan, Jan już wyłożył się w Chorwacji.
Nie, chyba nie nagrałam. <laughs> Nie. Co chciałam powiedzieć, że ta pani myślała, że my jesteśmy rodzeństwem. <laughs> Zaskoczyliśmy ją. Idziemy dalej. Plażą już nie da się. Drogą. O, <laughs> patrz na jaki znak.
<laughs>
<laughs> Już widzę. <laughs> O, nie można na golaska.
Nie ma nudy.
Niestety, nie ma nudy. Także przykro nam bardzo.
Widzicie, tu jak przyjdziecie na plażę, to się w ogóle nie będziecie nudzić.
Pieski nie mogą.
Tu będzie tak imprezowo, tak fajnie, że się nudzić nie będziecie.
Piotrek, my musimy nagrać chyba odcinek, że jesteśmy na plaży na turystów.
Chyba tak.
Podniemy z Insta.
Tak, staniemy i ten... Nagramy się z takimi białymi pośladkami.
<laughs> Tak, tyłem się nagramy.
Tak.
<laughs> I pachnie takimi yy, wodorostami.
No tak, no to jest ten przecież. Ale ja lubię ten zapach.
Lubisz?
Tak.
Ja nie, nie specjalnie.
Tak? Ja lubię.
Mhm.
Dlatego może ci sum tak nie podchodzi.
Ale może. Wczoraj Piotrek suma jadł pierwszy raz. Chciałeś węgorza, nie? Ale nie było.
Tak, chciałem węgorza. No ale jednak tam było trudno, bo oni na Węgrzech ani po angielsku, ani po niemiecku, ani po polsku.
Tu są schodki.
A węgierskiego kompletnie nie znam. Kompletnie. Nawet nie umiem powiedzieć dziękuję, przepraszam, czy coś takiego. A kelnerzy zaczynali po angielsku i na tym się kończyło, na tym zaczęciu.
Najlepsze było, jak kelner podszedł do nas, bo w sumie chyba czterech czy pięciu nas obsługiwało, i powiedział good evening o godzinie trzynastej.
<laughs>
<laughs>
Ale wiesz, co jeszcze było dobre? To chyba nam się pierwszy raz zdarzyło takie coś w restauracji, że było w sumie pięciu kelnerów i każdy kelner przynosił i zachowywał się od czego innego. Jeden przyszedł wino nalać, pytamy go o potrawę, a on mówi, że nie, że on tego nie obsłuży, że musi przyjść następny.
Tak. Patrz, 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 tu coś pływa? A nie, to taki wir się stworzył. Tak, no sorry. No,
I musiał przyjść następny, który nam tu rozmawiał z nami o potrawach, a jeszcze inny przynosił przystawki.
powiedział o potrawach.
No naprawdę szokujące. Pięciu kelnerów do jednego stolika, no. Napiwek żeśmy zostawili, ale nie wiem, jak się podzielą. Może po prostu jak i zamówiła, oni wrzucają do, zbiorczo do jednej kasy, a później na koniec dnia się dzielą.
Zbiorczy. Hmm. Tak, dzielą się. No bo jednak pięciu nas obsługiwało.
Ale ogólnie restauracja bardzo miła, bardzo miło i polecamy. Warto tam pojechać, spróbować, zakosztować.
A tu już trzeba... Aha, patrz, specjalnie są zrobione, żeby butów nie trzeba było zakładać.
Aha, takie zejście.
Tak.
No, no to fajnie.
Odgarnięte są kamyczki łopatą czy czymś.
No to fajnie, faktycznie.
No.
Ale tu musi być dużo ludzi, widać.
Spokojnie można się... Tak. Tu spokojnie można po...
Tak, tu się chodzi się pływać, tak.
No i tutaj trzeba... To jednak chwila od kampingu. Z dziesięć minut trzeba dojść. Tu ktoś sobie imprezuje.
Nie, to już zajmują, wiesz tu.
Tak, <laughs> zajęte jest.
Bo tu jest dużo Niemców, to oni pozajmowali już.
Ławeczka już zajęta, pewnie całą noc tak było.
Tak. Miejscówka zarezerwowana, coś cała ławka zajęta, nie możesz sobie siąść.
No.
A mówią, że w Polsce Polacy zajmują ten plażę w Polsce.
Ale tutaj Polaków no, ani jednego samochodu nie widziałam.
No nie ma. No jedynie wczoraj, jak żeśmy wczoraj wieczorem jechali, to jedno jechało.
Niemcy, Holendrzy, Francuzi. Ale tutaj na kempingu nie było.
Nie, tu nie ma, nie ma. Bo tak byśmy poszli zagadać, a tak nie ma. No że to nas zaczepiają ludzie.
Idzie pani, zaraz będzie coś.
Teraz ciekawe, jakie pytanie padnie. Ale chyba pierwszy raz nas pytali, czy jesteśmy rodzeństwem.
Tak.
Spytała ktoś. To tak trzymam wam na widok, żebyście widok podziwiali.
Kamyczki wchodzą do butów.
Halo.
Halo.
Od razu mi się przypomina, tutaj zobacz, znowu zejście. Pan Piotrek, którego poznaliśmy w Promajnie. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Że właśnie tak idziemy i nagrywamy i mówimy. <laughs> No i teraz jest z widokiem na zatokę Morza Adriatyckiego. Ale pokazuje pogoda, że trzydzieści dwa stopnie będzie. Dobrze, to dojdziemy tutaj. Wszystko pozamykane, jakiś beach bar. Wszystko w sezonie działa. Mewa odlatuje. Mhm. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy rok. Wchodzimy po schodach do góry. Zobacz, co tu jest. Na pewno tu się idzie na jakąś posesję. Beach bar. Ale ładnie.
Zobaczcie, jaka tutaj super pomysłowość z oponami. <laughs> Ktoś zamurował opony. Ciekawe, jak będą wymieniać. Już widać, że parcieją. Jak powymieniają te opony. O, tam nawet pęknięta. No nic, zawsze liczy się jakiś dobry pomysł. A bo tu boisko, żeby nie wypaść. Ło! Sprytnie.
A jeszcze ja.
Jeszcze Izabela, patrzcie, Izabela na jakim tle. Wow. Piękne tło. A teraz Izabela topless. O nie.
Spadnie? Spadła na dół.
Beach bar parasol.
I budują, cały czas coś budują. Nawet w kosza można było pograć.
Ale mi się bardzo podobają te parasole ze strzechy.
Mhm.
Super to jest.
Faktycznie to dzika Chorwacja już się zaczyna. Ale pachnie świetnie. Tylko uważaj, Piotrek. Miny.
Uważam.
Full min. Nie sprzątają.
Teren zaminowany.
Tak. Pójdziemy jeszcze za ten cypel zobaczyć chyba.
U, Izabela, nie zejdziemy tam.
A nie zejdziemy. Widzisz, jednak trzeba tam zejść.
Kiepsko. No, kiepsko żeśmy zaleźli.
No, to wracamy się. Zejdziemy sobie tym stromym. To ja dobrze szłam.
Uważaj, bo tu jest zaminowane.
Dobra. Daruję wam ten widok.
Daj, daj, no.
O, tak musimy zejść.
Daj lepiej rękę, bo jest dosyć stromo. Ja się mogę ześliznąć.
Za ten cypelek pójdziemy. Będziemy wracać. Wymeldowanie jest do godziny jedenastej. Co tam masz?
Wow, pierwszy raz widzę skorupę od kraba na plaży.
Wow. Hm. Super.
Szok.
Skarby można znaleźć. Uważaj. Dzisiaj spacer z nami wzdłuż plaży. Wzdłuż zatoki właściwie. Morza Adriatyckiego. Zapomniałam, jak się nazywa. To jest More. No nie pamiętam, wczoraj czytałam. Wyleciało mi.
Ładnie nie pamiętam.
Mhm. Jeszcze wejdziemy na tą górkę. Zobaczymy. Sosenki rosną. Ale fajnie. Ale gorąco się robi. Zobaczymy, co nas czeka za tą górką. Wspólnie. Mhm. Cudnie.
Cykady słychać? <laughs> Siemka! <laughs> Ucichł. Dobrze, tak idziemy. Przejdziemy, nie zakłócamy spokoju. Chcemy zobaczyć, co tutaj jest. No to tutaj, szczerze powiem, nie ma takich typowych miejsc do kąpieli, jedynie tam. Ale w tym momencie ta woda jest trochę brudna.
No ale właśnie ta pani mówiła, że z tej strony jest takie górskie wybrzeże.
Mhm.
Że tu jest niefajnie, że tu jest górskie wybrzeże. Prawdopodobnie z tamtej strony są te piaszczyste plaże. Piaszczyste, w cudzysłowie, kamieniste, ale bardziej yy, dla ludzi takie do kąpieli.
Czyste. Mhm. Tutaj widzicie, jakie są. Pierwsze osoby na plaży kąpią się właśnie. Kemping z drugiej strony. Od tyłu, że tak powiem. W sezonie zapewne tutaj brak miejsca. A teraz jest sporo. Dobrze, idziemy się zbierać do dalszej drogi.